Turbokozak.
Szanowni Państwo, jeśli ten oto piłkarz, Dawid Kurminowski, Zagłębie Lubin, któregoś pięknego dnia, takiego jak ten, nie wystąpi w reprezentacji Polski, to będziemy, Gaborku, tym faktem mocno zdziwieni.
No i tak, będziemy, tak.
Na razie nie jesteśmy zdziwieni, że wystąpi w Turbo Kozaku. Nie jesteśmy.
Nie, oj nie.
Z jakimi, dzień dobry, Dawidzie, celami wystąpisz właśnie w tym programie? Słuchamy.
No, najlepszymi, takimi, które pozwolą mi zdobyć do, bardzo dobry wynik tutaj.
I parokrotnie pokonać.
Gabora.
To są bardzo dobre założenia. Bardzo.
Nie sądzę.
Przecież ja od króla strzelców, byłego króla strzelców Ligi Słowackiej, powinien w tym programie wiele wymagać.
No, powinieneś.
To też tak robię, życząc powodzenia.
Nie dziękuję. O.
Proszę bardzo, proszę bardzo. O, Grzegorz! Ty wyczułeś byłego króla strzelców Ligi Słowackiej?
Ale ta pierwsza była trudniejsza, bo jest mała.
Ale przyszłego króla strzelców Ligi Polskiej i być może wielu innych.
Co, Dawidku, co Dawidku mówiłeś?
Że ta pierwsza była trudniejsza, bo jest mała.
Pal licho z małą, ważniejszy Gabor, proszę.
Dziękuję.
Pamiętaj, że on wraca po przerwie i jest głodny gry. Grzegorz jest głodny gry.
Państwo są pod słońce i pewnie tego nie widzą. Bramka padła?
Dawid, padła bramka?
Nie, tylko ta mała znowu.
Pachnie hat-trickiem, ale tym małym.
Ile było hat-tricków w karierze, panie Dawidzie?
Nie liczyłem za dużo.
O!
O!
To tu też spokojnie będzie w ogóle, no niech państwo zobaczą. No oczywiście. Oczywiście. No widzisz, Grzesiu, nie było cię tydzień, byłeś na feriach, a tutaj piłkarstwo polskie poszło do przodu. Dawid, z tych dziewiętnastu bramek, które strzeliłeś zostając królem na Słowacji, ile było skarnych?
Cztery, pięć?
Grzegorz, cztery pięć, dzisiaj są trzy, więc wiadomo, że szanse, żebym się obronił, są jakie, Grzegorz?
Strzelam!
Marne! Po prostu Grzegorz, Grzegorz marne!
Aj, aj, aj!
Słucham?
Nie zatrzymał się za bardzo?
Nie.
Dziękuję.
A Dawid, bo jeszcze jest pytanie. Ile razy strzelałeś na tej Słowacji? Bo może to były cztery, pięć ze strzałów dwudziestu, wtedy mamy problem.
Nie, chyba jak cztery to z pięciu, jak pięć to z sześciu.
Grzegorz, z matematyki tam rozumiesz wszystko?
Wysokie prawdopodobieństwo.
Ale wiesz czego? Wpuszczenia!
O!
Jezus!
Gabor jest straszny, wiesz, przestraszył mnie.
Ale na pocieszenie ani on nie strzelił, ani ja nie, nie obroniłem.
Wszystkie dziewczyny tak mówią, faktycznie, jest strasznie. Dawidku, dzwonią ludzie właśnie teraz do mnie i proszą o wersję siłową.
Taka będzie.
Ja nie dzwoniłem.
Ty masz, Grzegorz, patrzeć na wersję siłową, masz patrzeć i podziwiać. Zawsze chciałem zadać to pytanie. Jak jest szalik na początku po duńsku i potem po słowacku?
Nie mam pojęcia.
No nie, no nie załamuj mnie, no.
Poważnie.
Naprawdę nie wiesz?
Nie.
Kurczę pieczone, Grzegorz, niepotrzebnie przyjechaliśmy.
Bez szalika w Danii? Mogę ci, Dawid, zaproponować ostatnią podpowiedź, bo trochę cię lubię.
Słucham?
Tu jest bramka.
Mam pytanie w imieniu Dawida. Dlaczego tylko trochę go lubisz?
No to jest świeża znajomość, dopiero się poznajemy.
Powiem ci więcej, że po tym strzale odnoszę wrażenie, że nie będziesz chciał z Dawidem jeść wspólnych kolacji.
Ale nadal jestem jego ulubionym bramkarzem.
Król strzelców Ligi Słowackiej, potem transfer do Aarhus. I w tym Aarhus do końca nie poszło, wypożyczenie do Zagłębia Lubin. Tu też na początku problemy z kontuzją, ale wreszcie kolega Kurminowski chce nam coś więcej powiedzieć, odnoszę wrażenie.
No, piłka jest nieprzewidywalna i nigdy nie wiadomo, co, co się wydarzy, dlatego, dlatego cieszę się, że po tych ciężkich momentach, które miałem yy, przez ten ostatni okres, yy, wróciłem na boisko i, i na razie wygląda to dobrze, więc oby tak dalej.
Za pół roku kończy ci się tutaj wypożyczenie i co potem?
Nigdy nie myślę w sumie, co będzie w przyszłości, bo, bo nigdy nie wiadomo, jakie, jakie jest życie i co życie przyniesie, więc, więc skupiam się na tym, co jest teraz.
Życie przyniesie teraz strzały z woleja.
Super.
No ja widziałem twój strzał z Miedzią Legnica. No ja widziałem.
Może to był przypadek.
Oby Dawid nie. Oby Dawid nie.
Oho!
Grzegorz, ja mam czasami wrażenie, że ty im bliżej do piłki, to ty się boisz.
To jest wrażenie.
Dawid, no to nie był ten strzał co z Legnicą, Dawid, no. No ale, no, ludziom też tak powiesz do kamery?
Zobaczę w meczu.
Nie w me... Nie w meczu, mają zobaczyć w Turbokozaku, Dawid!
Dobra, postaramy się.
W Turbokozaku, Dawid! W Turbo! Kozaku, Dawid!
Jo! Jednak?
Boże! Tak jest! Ty zobacz, Dawid! Tam spojenie, tu słupek!
Teraz do bramki.
Coraz bliżej.
Ty nie masz tego dopracowanego! Gaborku, nie mam dobrych wieści. To jest trzecia próba, którą kolega Kurminowski już dopracował.
Jednak.
Prawda, Dawidku?
Prawda.
Państwo spojrzą, co dopracował Kurminowski. Państwo spojrzą! Państwo spojrzą! Państwo spojrzą! No Dawid!
Znacznie lepiej.
No brawo, Dawid! Możesz coś powiedzieć?
Dziękuję.
Ucieszyć się!
Tu nie trzeba nic mówić.
Pal licho z tym szalikiem w języku duńskim i słowackim, to może nie wiem, przynajmniej kolory, no nie wiem, żółty po duńsku, po słowacku.
<laughs> Nie mam pojęcia.
Grzegorz!
Po słowacku wiem.
No?
Żółty.
Grzegorz, wiesz jak jest żółty po słowacku?
Yy, nie.
On ci powie, powiedz mu.
Azur!
Azur!
Wzór, jedziemy.
Grzegorz Gamoniu! Żółty po słowacku to jest żółty! Zobacz jak to leci! No przecież człowiek ma laser w stopie! No laser w stopie, niech to staje, Grzegorz, no!
Leser w stopie.
Jaki kolor?
Niebieski po słowacku.
Powiem ci tak, na Słowacji kapitalni hokeiści, on po prostu nie szczotkuje, no.
Staniesz na środku, na żółtym?
Bardzo proszę, to coś zmieni?
No podobno tak! Podobno Grzegorz tak! Podobno Grzegorz, ty masz w kolanach magnes i przyciągasz piłkę.
W kolanach wodę.
Jakoś tak wolno przyciągasz. Cholernie wolno. Jeszcze wolniej. Czy to jest znowu kolor? Uwaga, zaskoczę cię, Grzegorz. Po słowacku, proszę, Dawid.
Modry?
Tak jest. W kolanach mam wodę, kolor niebieski, brawo.
Grzegorz, czy to oznacza, że modra kapusta to jest niebieska kapusta?
Na to by wychodziło, ale tylko na Słowacji.
Trochę bez sensu, nie? Najlepsza podobno, Grzegorz, jest modra kapusta z kurminem. Przepraszam, z kuminem. Jezu, jak to pięknie leci.
Dobrze leci, dobrze idzie.
Grzegorz, czy to jest po słowacku żółty?
Dokładnie tak sam środek nosa.
Dawid.
Przepraszam, czy tamten samochód jest ubezpieczony?
Ten za bramką?
Tak.
Tak jest, to jest mój i na gruby hajs ubezpieczony. Dawid, dlatego spokojnie celuj sobie w poprzeczki. Brawo. Albo w siatkę po prostu, bo i tak samochód nie ucierpi. Wra... Jak wie, co ma robić, zobacz. O, chciał w samochód.
Chciał w samochód.
To jednak chamska młodzież. I próba trzecia.
Mało brakowało.
Mało, Dawid, brakowało. Ile z tych dziewiętnastu goli mogło być więcej, gdyby nie poprzeczki na Słowacji?
Nie trafiałem w poprzeczki, zawsze do siatki.
Lub samochody.
Grzegorz, zachodzi pytanie, czy tamtemu samochodowi nie skończyło się ubezpieczenie?
Wygasa dokładnie za dwie i pół minuty.
Dawid, proszę cię bardzo. Spieszmy się. Patrz, patrz! Jezu, Dawid! Na Słowacji też tak uczyli strzelać, w Danii również?
Co jak uczyli, to jeszcze w Polsce.
W Polsce, we Warcie, we Lechu.
Tak. Tak, w małą.
Zachęcam, zawsze zachęcam.
O! Patrz! Patrz! Matko Boska! Ale gwizdek też coś czuł przed strzałem, bo lekko zwariował. Słyszałeś, Dawidku?
Słyszałem, no.
Taki troszkę się zrobił.
Wpadał w alt.
No. Gaborku, Dawid uczył się piłki w Poznaniu, a ty gdzie pobierałeś nauki?
Made in Warsaw.
A, Dawidku, Poznań z Warszawą to tak niekoniecznie.
Dlatego zszedł z bramki.
O, coś w tym jest. Dlaczego ty, Gabor, zszedłeś z bramki? Dlaczego ty? Aj, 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 Gabor, zszedłeś z małej bramki.
Wcale na niej nie stałem.
Pytanie, Dawidzie, mam, który kraj stoi mocniej alkoholowo? Dania, Słowacja czy Polska?
Nie mam pojęcia.
Grzegorz, może ty odpowiesz na to pytanie?
Nie mam pojęcia.
Ja myślę, że Polska. Gotowy?
Gotowy.
Trzy, dwa, jeden. Raz. O, no to jest tempo. To jest tempo trzy. Dziewięć. No widać, Grzegorz, że z jednego pleca jadł chleb kolega Kurminowski, prawda?
Naj, najwyższa próba.
Osiemnaście. No coś ta próba, panie Grzegorzu, się mocno obniżyła. Rusza. Dwadzieścia pazernie. Ależ nim zawiało. Pazernie, ale... Przecież ostatnio, Grzegorz, takiego strzału w Ekstraklasie nie zaliczyli. Bo przecież on uderzył dwoma stopami naraz.
My zaliczymy. Zawodnik rozpoczął konkurencję na boisku numer sześć, a skończył praktycznie na głównym.
Panie Dawidzie, jaka sytuacja? Proszę opowiadać.
Ciężko.
Ciężko? A mówiłem, że w Polsce jest najgorzej alkoholowo. Mówiłem.
O!
Która nóżka? Szanuję. Tworzywo. Szanuję. Teraz to już obojętnie.
Może to i lepiej.
Panie Dawidzie, jaka sytuacja z lewą nogą?
Nie najgorsza, ale w płetwach może być gorzej.
No coś w tym jest, no coś w tym jest.
Pamiętaj, że temu autu wygasło już ubezpieczenie.
O! To to jest cholernie cenna, Grzegorz, informacja. Cholernie.
Nie ma za co.
Cholernie cenna. Ależ! Dobij go! Tak jest! Ależ fenomenalny bociek!
Mogłem złapać tą pierwszą, mój błąd.
Taki strzał, Grzegorz, to jest bociek, nie wiem, czy wiesz.
Bo co?
Nie ma płetw, powinno być łatwiej.
Zobaczymy.
Lewa jego mać. Oj, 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 oj. Ale było i tak nieźle, mój drogi. czterdzieści sekund.
Nie było źle.
Może nie było tak wspaniale jak na Słowacji, ale też było dobrze, prawda?
Było nieźle.
Oczywiście, że tak. Szczególnie, że po jednotygodniowej nieobecności wrócił kolega Gabor i to jest bardzo dobra informacja dla tego programu, prawda?
Oczywiście.
Dlaczego? Powiedz wszystkim widzom.
Ponieważ kolega, kolega Gabor jest bardzo dobrym bramkarzem.
Przepiękna koszulka, dziewięćdziesiąteczka dla państwa. Dlaczego dziewięćdziesiąteczka?
Grałem z numerem na Słowacji w Żylinie i tam zdobyłem króla strzelców, dlatego postanowiłem, że taka zostanie.
No to nie ma co się y, dziwić. Pierwsza bramka w Ekstraklasie, występ w Turbokozaku, y, wypożyczenie z Aarhus. Wszystko wreszcie, Dawid, idzie w dobrym kierunku.
Dokładnie tak i oby tak było.
Oby tak było. Czego ja mam ci życzyć, powiedz, mój najdroższy?
Zdrowia przede wszystkim, bo ostatnio go trochę brakowało i myślę, że zdrowie jest najważniejsze. Jak będzie, no to, to wszystko da się zrobić.
Otóż to, na szczęście, proszę państwa, Dawid jest zdrowy, ja jestem zdrowy, Gabor jest zdrowy. Yy, masz yy, narzeczoną?
Dziewczyna.
Dziewczynę. Imię jej?
Marietta.
Marietta też jest zdrowa, prawda?
Jest zdrowa.
No oczywiście. No i yy, może proszę, proszę, proszę. Bez słów pozdrowił Mariettę, ja też bez słów wszystkich państwa pozdrawiam. Dawid Kurminowski.
Bo my się rozumiemy bez słów, to już.
Ja mam tak samo z żoną, patrz. No i wszystko jasne. Dawid Kurminowski, Zagłębie Lubin na razie, prawda? Bo cele są zdecydowanie wyższe, prawda?